Cześć, witam. Dzisiaj postanowiłem nagrać odcinek o tym, jak można przełamać się na jakieś większe loty, większe hopy. Yy, ogólnie trochę potrenowałem, trochę pojeździłem ze Stachem, ale wszystko zmieniło się, gdy obejrzałem tam jakiś film udostępniony przez Szymona i Dawida Goćków i ktoś tam zadał pytanie w komentarzu, jak przełamać się na większe hopy. Zdziwiła, zdziwiła mnie odpowiedź, bo napisali, żeby się nie przełamywać, tylko żeby latać swoje, trenować na małych hopach poprawne wyjście, poprawne loty, lądowania z sklejką, a potem, jeżeli stwierdzimy, że naprawdę czujemy się pewnie, to spróbować coś większego. Też tak zrobiłem, no bo przecież chyba wiedzą, co mówią. Zacząłem jeździć z powrotem stare linie, takie małe w sumie, ale starałem się jeździć je jak najbardziej poprawnie technicznie. I jak już stwierdziłem, że naprawdę idzie mi dużo lepiej, dobrze się wybijam, ten rower czuję w locie, yy, przyszedłem na większą linię i, i w sumie tutaj yy, stwierdziłem, że dam radę. Trochę się bałem, no bo wiadomo, zawsze większe loty, ale stwierdziłem, że dam radę. Yy, spróbowałem, najpierw jedna hopa, druga, trzecia, czwarta, potem cała linia. Taka ładna jaszczureczka. Cała linia. I tak przełamałem się i teraz w sumie już czuję się pewnie. Latam sobie elegancko, więc pewnie niedługo przyjdzie czas na jeszcze większą linię. Dobra, no na razie tyle. Przelecimy sobie tą trasę, żeby nie było, że tutaj jakieś puste słowa rzucam. A potem yy, pojedziemy dalej. Jak się przełamywać. Dobra, lecimy, żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr. I tutaj przydają się umiejętności z pantraczka. Cyk, cyk, pompki, cyk. I lecimy sobie. Uuu! Uuu! I koniec trasy. Jak widzieliście, można sobie przelecieć na luziku, bez spiny. Nagrałbym moją twarz, ale nie zabrałem uchwytów, byście widzieli, że to już nie jest tak jak kiedyś, że jakaś kwaśna mina, wystraszony jestem, coś. Po prostu lecę sobie swobodnie i naprawdę to jest inna jazda, gdy mamy to, to flow i, i lecimy sobie. Mamy z tego przyjemność, dlatego nie wiem, czy jest sens rzucać się na jakieś większe hopy, żeby zaimponować nie wiadomo komu, a na końcu się wyłożyć i skończyć z kontuzją albo jeszcze gorzej. Latać swoje, nie przejmować się innymi A naprawdę progres idzie o wiele szybciej, jeżeli zaczynamy od małych rzeczy i, i staramy się naprawdę poprawnie wykonywać, poprawnie się wybijać i potem jedziemy na większe, niż od razu rzucamy się na większe, lecimy w ogóle bez żadnej techniki, jakoś krzywo, koślawo. Kierownica nam często skręca, bo się źle wybijamy, przeważnie z dwóch nóg. Ja oczywiście robiłem to samo jeszcze dwa tygodnie temu, ale wystarczyła drobna wskazówka od Stacha, wystarczyło trochę samozaparcia, treningu i, i to wszystko idzie. Zrobiłem chyba większy progres niż przez półtora roku mojej jazdy. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że jesteście teraz bogatsi o to doświadczenie, tak jak ja, i będziecie sobie elegancko trenować. Na razie i cześć.